Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam Was na przegląd do Pepco, żeby skończyć tą całą kolekcję Harry'ego Pottera. To dzisiaj właśnie pokażę już Wam takie dopełnienie, ponieważ w tym Pepco było tak pięknie wszystko wystawione, że najpierw chyba przeszłam dookoła wszystkiego, żeby Wam pokazać, bo to jest jedyne Pepco, które w pobliżu mnie tak ładnie wystawiło kolekcję Harry'ego Pottera. Naprawdę sami to zauważycie. Miłego oglądania Wam życzę. Może akurat coś Wam tutaj wpadnie w oko. I na przodzie mamy dla mniejszych chłopców bluzę za dwadzieścia pięć złotych i występuje ona w rozmiarach od sto cztery do sto trzydzieści cztery. Bardzo ładnie wypisane są tutaj, widzę, nazwy domów. I są one z bl-, te bluzy z kapturem, tak więc jak dla mnie to duży plus. Tutaj macie obok bluzę bez kaptura, również za dwadzieścia pięć złotych i również one są w rozmiarach od sto cztery do sto trzydzieści cztery. I coś dla młodszych dziewczynek za trzydzieści złotych możecie kupić taką przepiękną bluzę, która ona jest dłuższa, wygląda jak nawet jak sukienka, bym powiedziała, naprawdę przepięknie ona jest wykonana, ma bardzo ładne takie mm, na złoto mieniące napis w przepięknym takim bordowym kolorze. I ona również jest w tych rozmiarkach od sto cztery do sto trzydzieści cztery. Jest jeszcze drugi wzór i ten wzór mi osobiście chyba bardziej przypadł do gustu. Bardzo ładnie pokazane są te kluczowe właśnie mm, loga filmu. trzydzieści złotych i też jest w tych rozmiarkach od sto cztery do sto trzydzieści cztery. Ale gdybym miała dziewczynkę, to pewnie by ze mną wróciła do domu, bo naprawdę ona jest prześliczna.
Tu widzicie już przepiękne poduszki. Ta czerwona osobiście już bardziej mi się podoba. Może z tego względu, że widziałam u dziewczyny na Instagramie, jak ładnie wystawiła swoją kolekcję, którą kupiła. Mianowicie koc, tą poduszkę i tam było na stoliku chyba ułożone sztućce i kubek, no ale naprawdę wyglądało to świetnie. Ale czego byłam ciekawa, to jak ta świeca wygląda tutaj w środku i powiem Wam, pachnie przepięknie. Pani, która akurat tutaj mm, była koło mnie, sama była ciekawa, żeśmy otworzyły, zobaczyłyśmy, jak to właśnie wygląda. W środku szkło jest przepiękne, fioletowe. Na samym końcu przeglądu wrzucę Wam właśnie zdjęcie, jak ona wygląda, ale naprawdę pachnie obłędnie. Ja już się zachwyciłam wszystkim, mam nadzieję, że Wam się podobało. I tutaj mamy kapcie z fajnym futerkiem, z wyszywanymi złotymi napisami. Przepiękny kolor bordowy, bardzo cieplutkie, a zapłacicie za nie dwadzieścia pięć złotych.
Jeżeli macie w rodzinie fana Harry'ego Pottera bądź małą fankę, to zobaczcie, jakie świetne kapcie pokazały się właśnie w tej kolekcji. Za dwadzieścia pięć złotych są dla dziewczynek. One są granatowe z taką różową obramówką. Przepięknie wyglądają i dla chłopców również są. Są w kolorach takich bordowych. Do tego możecie dokupić właśnie skarpetki, które tutaj widzicie są cztery aż sztuki za jedyne siedemnaście złotych. I te majteczki są przepiękne, mają bardzo ładne logo z taką złotą nitką w pasie. Tu macie dwie pary i kosztują one siedem, nie, dwanaście złotych, bo tam są chyba inne, tak. Te są za dwanaście i powiem Wam tak, ja wzięłam sobie te sto siedemdziesiąt na sto siedemdziesiąt sześć i to jest taka M K damska. Bardzo fajna, pasuje. Jeżeli właśnie lubicie Harry'ego Pottera, to możecie sobie kupić sto siedemdziesiąt na sto siedemdziesiąt sześć, bo to jest taki odpowiednik damski M. A sto sześćdziesiąt, albo tam jest sto pięćdziesiąt sześć na sto sześćdziesiąt cztery, to będzie właśnie wtedy taka nasza S K. No i tu już widzicie kredki. Nie pokazywałam w ostatnim przeglądzie ceny, tak więc dziesięć złotych za ten zestaw kredek. Też możecie kupić na prezent właśnie dla takiego fana Harry'ego Pottera, bo ma bardzo ładne takie kartonowe opakowanie. No i tutaj już przechodzę na dział dla panów i dla chłopców. Tu są męskie kapcie, bardzo ładnie wyszyte logo filmu Harry'ego Pottera ze złotą nitką. Kosztują dwadzieścia pięć złotych. No i w tym Pepco wystawiła pani te kubki Harry'ego Pottera. W innych Pepkach u mnie nie było i cieszę się, że akurat trafiłam na taką fajną panią, która wystawiła przy mnie te kubeczki. Tak więc widzicie, że jeszcze w kolekcji występują właśnie takie kubeczki Harry'ego Pottera za dwadzieścia złotych. Tu macie te kapcie dla chłopców za dwadzieścia pięć złotych i występują one w rozmiarach, w rozmiarach od dwudziestu dwóch do dwudziestu pięciu. No i tutaj coś dla maluszków. Były różowe dla dziewczynek i takie właśnie ciemny granat z bordową, zamszową taką wstawką. Cudowne one są. Kosztują trzydzieści złotych i są w rozmiarach od dziewiętnastu do dwudziestu trzech.
No i wspominałam Wam o tym, że ciekawa jestem, jak te kubki wyglądają w środku. A że mam tu fajne pani, mówią, ten zestaw był otwarty, więc może pani podejrzeć, tak więc zrobiłam to. trzydzieści pięć złotych zapłacicie za komplet dwóch kubeczków i za chwilkę zobaczycie, jak one wyglądają w środku. Pojemność to czterysta trzydzieści mililitrów i powiem Wam, że naprawdę robią wrażenie. I tu jest zestaw ten właśnie droższy za piętnaście złotych. One są bardziej wycięte i to jest już ta kolekcja damska. I tu również są dwie sztuki. Do tego możecie dokupić piękny top, który ma też przepiękną wstawkę właśnie, um, loga Hogwarts. Jest złota nitka, przepięknie to wygląda, mieni się. Zapłacicie dwadzieścia pięć złotych i jest w rozmiarach od S do X L. W całej kolekcji również jest fajna piżama damska, ona ma krótki rękawek, bardzo ładnie się mieni z przodu ten napis, z tyłu jest gładka, rękawki są takie podwinięte, luźna i ma bardzo fajne długie spodnie. Za chwilkę Wam pokażę, jest w rozmiarach od S do X L i kosztuje pięćdziesiąt złotych, ale ten napis naprawdę fajnie się błyszczy. To wygląda z daleka, jakby to był brokat. No i same zobaczcie. A tak wyglądają długie spodnie.
Coś dla panów również znalazło się w kolekcji. Mamy tutaj jedną parę takich shortów w rozmiarach od M do dwa razy X L i kosztują piętnaście złotych. Możecie kupić również męskie skarpetki i mamy je za siedemnaście złotych. I tu są dwie pary. Jest również dostępna piżama męska, męska, bardzo fajne, ma te kolory. Zobaczcie, na rękawkach taki granat. Tutaj to logo też jest świetnie zrobione, ma długie, gładkie, granatowe spodnie. Za chwilkę Wam je pokażę. Występuje w rozmiarze od M do dwa razy X L i kosztuje tak jak damska pięćdziesiąt złotych. I to by było zamknięcie całej kolekcji Harry'ego Pottera. Dziękuję za poświęcony czas. Zapraszam Was na nowości do właśnie Pepco, również do Ikei, jak i do kik. Tam są dekoracje jesienne w Pepco, bardzo ładne, pojemniki z ważką. No i w Action cudowne nowości, jak i w Home and You złota jesienna kolekcja. Dziękuję Wam ślicznie. Miłego wieczoru. Pa! I same zobaczcie, jak ta świeca wygląda w środku. Jak dla mnie to jest po prostu sztos. Żegnam się z Wami. Dzięki. Pa!